Dzień dobry, cześć, nazywam się Olimpia Ajakaye, jestem architektem wnętrz, jestem aktorką, jestem prezenterką, jestem mamą, właśnie wracam z planu serialu i powiem Wam, że chodziłam cały dzień na szpilkach i jestem mega zmęczona. Wiecie, co Wam powiem? Marzę przede wszystkim o masażu, marzę o spa, no ale kto ma na to czas? I powiem Wam, ja. Wodny masażer do stóp od marki medivon posiada składaną konstrukcję, masaż bąbelkowy, sterylizację ozonową i 6 grup głowic masujących. Ma dużą pojemność oraz pilota. Terapię światłem, masaż akupresurowy, funkcję podgrzewania, przeznaczony do terapii ziołowych i leczniczych. Wodny masażer do stóp medivon to mój prywatny masażysta, gdzie chcę i kiedy chcę.